Moja miłość. Dobrze, że jesteś ze mną. Widzę cię w listkach zieleni. Zastępujesz liryczny księżyc, jesteś na całej ziemi. Szukałem cię na sawannach, wśród gorejących krzewów, w bezkresnych oceanach, które nie mają brzegów. Z rozległej wiekowej puszczy wyszedłem zawiedziony. Doznałem jedynie uczucia, że świat jest cały zielony. Trafiłem na pachnącą łąkę, gdzie roślin i kwiatów miliony. Znalazłem cię w jednej chwili. Stałem jak urzeczony. Wśród oceanu piękna błyszczałaś doskonałością, niepowtarzalnym wdziękiem. Byłaś moją miłością. Szukanie uczuć po świecie to próżne przedsięwzięcie. Żeby odnaleźć swą miłość, po prostu trzeba mieć szczęście.